Mówimy dziś o pięciu ukochanych gwiazdach, które odeszły od nas stanowczo zbyt wcześnie. To nazwiska, które poruszyły miliony serc poprzez swoją muzykę, filmy i niezapomniane głosy. Kasia Jungowska, genialna opowiadaczka historii. Aleksander Milwiw Baron, muzyczna dusza, która odeszła zbyt wcześnie. Jerzy Stuhr, prawdziwa ikona polskiego kina. Magda Ame, jej delikatne piosenki stały się częścią naszego życia. I Teresa Szmigielówna, legenda złotej ery polskiego filmu. Kasia Jungowska wyznaczyła własną, mocną ścieżkę w świecie filmu. Kasia zmarła pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jej matka, Grażyna Szapołowska, to jedna z najsłynniejszych aktorek w Polsce. Kasia miała ten sam ogień w sercu. Ale nie tylko grała, opowiadała historię. Została reżyserką i scenarzystką, tworząc poruszające filmy, które skłaniały do refleksji i wzruszały. Jej najbardziej znany film to Piąte, Nie odchodź. Wzruszająca, emocjonalna opowieść, która pokazała jej siłę jako twórczyni. Kasia ciężko pracowała nie tylko nad sztuką, ale także nad inspirowaniem innych. Wspierała młodych artystów i wierzyła, że kino może zmieniać świat. Zawsze była pełna nowych pomysłów, pasji i miłości do filmu. Wiadomość o jej śmierci wstrząsnęła przyjaciółmi, fanami i współpracownikami. Aleksander Milwiw Baron, znany fanom po prostu jako Baron. Aleksander zmarł pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Grał na gitarze, śpiewał, komponował muzykę i stał się uwielbianą osobowością telewizyjną. Był członkiem popularnego zespołu Afromental, a później trenerem w programie The Voice of Poland. Młodzież go kochała, był cool, szczery i naprawdę kochał muzykę. Baron miał wyjątkową energię, która rozświetlała scenę. Niezależnie od tego, czy występował na żywo, czy siedział w fotelu jurora, zawsze emanował radością i miłością do tego, co robi. Pomagał młodym wokalistom rozwijać się i odnajdywać pewność siebie. Wierzył, że muzyka to nie tylko dźwięk, to emocja, opowieść i więź. Jerzy Stuhr, gigant polskiego filmu i teatru. Jerzy zmarł dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jego twarz, głos i silna gra aktorska uczyniły go niezapomnianym. Zagrał w wielu słynnych filmach, takich jak Seksmisja, Amator czy Killer. Pracował także za kamerą, reżyserował i pisał z ogromnym talentem. Jerzy był kimś więcej niż aktorem, był opowiadaczem, nauczycielem i człowiekiem wielkiej mądrości. Przez wiele lat uczył aktorstwa w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej imienia Ludwika Solskiego w Krakowie. Jego studenci zawsze podkreślali, jak bardzo się troszczył i jak bardzo ich inspirował. Jerzy usłyszał diagnozę rak krtani, ale dzielnie walczył i powrócił na scenę. Jego głos stał się słabszy, ale duch silniejszy. Powiedział kiedyś, sztuka to nie tylko rozrywka, to życie, to leczenie.
Magda Ame była cichą gwiazdą, ale jej światło poruszyło wiele serc. Magda Ame zmarła trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Była piosenkarką, autorką tekstów, aktorką i reżyserką. Ale przede wszystkim była łagodnym głosem w hałaśliwym świecie. Jej muzyka była delikatna, pełna emocji i głęboko poetycka. Często śpiewała utwory znanych polskich poetów, takich jak Agnieszka Osiecka. Jej piosenki to nie była tylko muzyka, to były uczucia, jak małe fragmenty duszy wyśpiewane na głos. Magda nie musiała krzyczeć. Szeptała swoim głosem i ludzie słuchali. Była też blisko wielu artystów i pisarzy, a jej dom był miejscem, gdzie sztuka i przyjaźń żyły razem. Magda tworzyła koncerty i programy telewizyjne, które pełne były miłości, piękna i prawdy. Wierzyła w dobroć i szczerość we wszystkim, co robiła. Teresa Szmigielówna, najstarsza z gwiazd, które dziś wspominamy. Teresa Szmigielówna zmarła dwudziestego czwartego września dwa tysiące trzynastego roku. Była znana ze swojego wdzięku, urody i cichej siły. Jedną z jej najsłynniejszych ról była ta w filmie Celuloza, w której pokazała głębokie emocje i elegancję. Teresa nie była głośna ani krzykliwa. Jej siła tkwiła w spokojnej obecności. Ludzie kochali ją za klasyczny styl i subtelny wyraz. W czasach jej kariery polskie kino się zmieniało i rozwijało, a Teresa była częścią tej magii. Pokazała, że aktorstwo może być łagodne, emocjonalne i bardzo ludzkie. Później wycofała się z życia publicznego i żyła bardziej prywatnie. Te pięć gwiazd: Kasia Jungowska, Aleksander Milwiw-Baron, Jerzy Stuhr, Magda Ame i Teresa Szmigielówna, każda z nich wniosła coś pięknego do naszego świata. Kasia dała nam historie, które poruszały i skłaniały do myślenia. Baron dał muzykę, przy której tańczyliśmy i marzyliśmy. Jerzy dał rol, w które wierzyliśmy. Magda dała piosenki, przy których płakaliśmy i wspominaliśmy. Teresa dała ekranowi wdzięk i historię. Jeśli podobał Ci się ten film, kliknij lubię to, zostaw komentarz z ulubionym wspomnieniem o tych gwiazdach i nie zapomnij zasubskrybować.